Dzień dobry, Artur Zambrzycki, drugi czerwiec, lot y, Groningen, pięćset czterdzieści kilometrów. Gołąbki zostały wypuszczone o siódmej trzydzieści. Pierwszy zameldował się dwuletni gołąb y, o godzinie czternastej czternaście. Mówię tą godzinę, bo to sczytaliśmy z, z nagrania, o której on przyleciał, bo prawdopodobnie będę miał awarię zegara. Taka sytuacja się zdarzyła, że przy moim Unikonie zagrzała, zagrzała się bateria. Szybko, szybko po, po pojechałem na team, wziąłem podstawkę z, z tamtego zegara, którego miałem na, na, na teamie. No, no i odbijały się przy dwudziestym któryś gołębiu, zauważyłem, że czas stoi. Nie ten rzeczywisty, bo ten rzeczywisty biegł, ale jak się odbijały, to tylko cały czas, cały czas o jednym czasie, nie? Ale o, takie rzeczy się zdarzają, jest mi przykro, ale nic na to nie poradzę. Będą następne loty, będziemy walczyć dalej, nie? Pierwszy gołąbek właśnie czternasta czternaście pokazał się, to jest pełen wnuk olimpijczyka dwieście sześćdziesiąt siedem Marcina Bochynka, czyli matką tego samica jest córka olimpijczyka, a ojcem tego gołębia jest oryginalny gołąb z Pauli pięć tysięcy Krystiana Kachlera, naszego nieżyjącego już kolegi. Także para ta w moim, moim rozpłodzie już jest od wielu lat razem, bo chociażby na pierwszym locie konkursowym pełna siostra tego gołębia u mojego, mojego przyjaciela Jarka Szczepaniaka w Gnieźnie siada pierwsza na oddział na ponad pięć i pół tysiąca gołębi. Starsza siostra, która jest u mnie w gołębniku pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt siedem, druga z lotu narodowego na oddział, na rejon, na okręg, trzecia w Polsce. Także no, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt sześć najlepsza lotniczka oddziału. No w tej chwili też już jest w rozpłodzie. Ta starsza siostra jest partnerką dla syna Eliota w tym roku. No, także, także widać, że to dobro. O, przyleciała roczna samiczka dwieście dziewięćdziesiąt sześć, super, super też samiczka. No to jako pierwszy gołąbek już to zaprezentujemy. To po prostu to są czasy z nagrania, które, które są. Oczywiście już to, to nie ma znaczenia większego, bo zegar na pewno będzie odrzucony. Jak ja rozmawiałem z przedstawicielem Unikona, no, za, prawdopodobnie źle kość włożyłem i tam dobrze styki nie zadziałały. No i tak się wydarzyło. Pozdrawiam.
Jako, jako druga z lotu też y, usiadła samica z linii Marcina Bochynka, czyli ojcem tej samicy jest y, <clears throat> samiczka, y, samiec, y, syn y, trzysta siedemnaście, czyli superlotnika, który wywodzi się z Deporto, a Deporto też jest jak gdyby dziadkiem dla dwieście sześćdziesiąt siedem, także tu widać ta sama rodzina gołębi i w tym przypadku rodzina gołębi usiadła w szpicy. Ta samiczka odbiła się w czternasta osiemnaście i z, z drugim samczykiem, który razem z nią przyleciał. Także tak jak mówię, drugi gołąbek jest matką, ojcem tej samiczki jest oryginalny gołąb od Marcina Bochynka, syn trzysta siedemnaście, a matką, matką tego, tego gołębia jest córka dwanaście osiemnaście, czyli najlepszego rozpłodowca z hodowli Fuchs and Wolf. Jest, czyli dwanaście osiemnaście dla tej samiczki jest dziadkiem. Zresztą tutaj, kto zna te gołębie, to na pewno wie, że one są, dwanaście osiemnaście jest taki ciemno mazany, ale on takie wydaje mazane gołębie. Także jako druga przyleciała samiczka. Dziękuję.
Jako trzeci zameldował się czteroletni gołąbek, który wywodzi się z gołębi od strony ojca. To jest oryginalny gołąb z hodowli Fuchs and Wolf trzydzieści pięć zero osiem, wywodzący się z gołębi Hardy Krugera, który był parowany na oryginalną samicę od Krystiana Kachlera trzydzieści siedem dwadzieścia jeden. Ta trzydzieści siedem dwadzieścia jeden jest wnuczką najlepszej lotniczki okręgu Katowice. Także widać, że to, to dobro. Zresztą tu w tym przypadku to na, na trzy gołębie każdy coś ma z gołąbka z, od kolegów z południa, także od bardzo dobrych hodowców, bo Krystiana Kachlera bądź Marcina Bochynka to hodowcy naprawdę na, na bardzo wysokim poziomie, którzy lotowali. No i tutaj materiał, który jest z tych gołębników, też się pokazuje tutaj na zachodzie, czy północnym zachodzie Polski. Czyli dobre gołębie robią robotę. Nie ma znaczenia, czy one są z południa, czy, czy z zachodu, czy z północy. Jak są dobre, to przekazują i latają. Dzięki, pozdrawiam. Witam koledzy. Jesteśmy już po, po odczycie zegarów, który, który się odbył następnego dnia, czyli nie w dniu lotu, tylko, tylko w poniedziałek następnego dnia, czyli mieliśmy lot w niedzielę. Z lotu lot był bardzo ciężki. Z miejscowości Groningen pięćset pięćdziesiąt kilometrów, średnio pięćset pięćdziesiąt, do mnie pięćset pięćdziesiąt cztery. No, lot ciężki był. Pierwsze gołębie usiadły czternasta z minutami, czternasta czternaście dokładnie. Konkurs trwał, już tutaj wspomogę się listą, dwie godziny. Także, także pierwszy raz w tym roku tak długo konkurs trwał. Na chwilę obecną w oddziale nawet nie ma połowy gołębi, także widać, że to był bardzo, bardzo ciężki lot. No, dla mnie, dla mnie w mojej hodowli też było ciężko, bo co prawda gołębie w pierwszy dzień miałem sześćdziesiąt gołębi na sto pięć, ale takie małe nieszczęście mnie trafiło, bo coś, coś się wydarzyło z, Z zegarem, czyli zegar nie, nie, nie odbił pierwszych dwadzieścia dwa gołębie. Co prawda odbił je, ale nie zarejestrował. Chyba kość była źle włożona do modułu. Po czym jak zobaczyłem to po, po, po godzinie, to zresetowałem, to później normalnie biło. No ale tak to bywa. To są urządzenia, które, które też zawodzą. Ale w tym wszystkim to, co to, to, to nie jest jakiś duży problem. No, piętnaście konkursów y, złapałem jeszcze po tym, po tym jak, jak, y, jak ten zegar y, zresetowałem. No i walczymy dalej. Najważniejsze, że gołębie są w domu, czyli wola walki jest. Jest z czym latać, bo na tą chwilę jest osiemdziesiąt siedem gołębi, także całkiem nieźle, jeżeli patrząc na, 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 na ogół. No i zapraszam na następny lot. Pozdrawiam.